Dzień dobry, nazywam się Jacek Trzpil. No już od ponad 20 lat jestem leśnikiem. Właściwie to jedyny zawód wyuczony, wykonywany i ulubiony też, bo jeśli po tylu latach pracy cały czas jakby to zajęcie mnie i inspiruje, i fascynuje, i w lesie czuję się naprawdę u siebie, to znaczy, że był to dobry wybór. Od kilku lat też zajmuję się psiakami. Jak widać, założyłem, właściwie w 2010 roku założyłem hodowlę psów. Kupiłem pierwszego labradora, Jokę, tutaj właśnie koło mnie. W tej chwili mam też kolejną rasę, nie wiem, czy tą mordkę widać, to jest Chesapeake Bay Retriever. Obydwa psy są to retrievery.
Na czym polega praca hodowcy psów?
Tak, no też jest to, na pewno jest to zajęcie, które trzeba lubić. Wskazane fajnie by było, jeśli ktoś jak gdyby wybiera taką ścieżkę, że zaczyna od szkoły weterynaryjnej, skończy studia weterynaryjne. Oprócz tego takie kierunki jak behawiorystyka, gdzie można wiele nauczyć się o psychice psów, o tym, jak z nimi postępować, jak rozwiązywać różne psie problemy. Z tego, co wiem, jakby zainteresowanie i potrzeby są coraz większe, bo ludzie posiadają psy, kochają je, ale często sprawiają problemy i nie zawsze potrafią sobie z nimi radzić. A praca, jak gdyby zajęcie hodowcy, no to trzeba mieć swoją jakby tą ulubioną rasę i naprawdę nią się zajmować. Jak gdyby z założenia hodowca to jest człowiek, który ma psy, ma jakieś swoje stado, takie podstawowe i te psy w odpowiedni sposób, taki planowany, rozmnaża.
Czy są jakieś prawne uwarunkowania do prowadzenia hodowli psów?
W Polsce obecnie mamy ustawę, zresztą bardzo, bardzo mądrą, która zabrania rozmnażania psów tak sobie. Nie można sprzedawać psiaków bez żadnego świadectwa pochodzenia, czyli trzeba mieć psa zarejestrowanego w jakiejś organizacji, niekoniecznie to musi być Polski Związek Kynologiczny w Polsce, chociaż to jest największa organizacja, jedyna uznawana przez właśnie organizacje międzynarodowe. Są i pomniejsze, a to wiąże się z tym, że Prowadząc hodowlę w ten sposób, nie dopuszcza się do chowu wsobnego. Nie może być tak, że ktoś sobie kupi dwa szczeniaki, które są rodzeństwem i później po tych psiakach ma dzieci. No bo to jest typowy chów wsobny i możliwość występowania chorób jest zwiększona.
Jak rozpoczął pan swoją hodowlę?
To, że mam hodowlę właśnie zarejestrowaną i moja sunia jest suką hodowlaną, musiałem zaliczyć przynajmniej 3 wystawy z ocenami bardzo dobrymi na wystawach organizowanych właśnie przez Związek Kynologiczny i też zrobić badania psu, badania podstawowe, wymagane stawów. Oprócz tego robi się badania pod kątem postępującego zaniku siatkówki. To jak gdyby u różnych ras te badania genetyczne, podatność na różne genetyczne choroby mogą być inne, ale szanujący się hodowca stara się to robić, nawet robić więcej niż jest to wymagane, bo fajnie mieć świadomość, że oddaję komuś psiaka, który mam takie przekonanie, będzie zdrowy. Bo jak gdyby wyszkolony pies rozsławia hodowcę, jego hodowlę. I też jest to taki walor i tym tropem młody człowiek, którego finansowo może nie bardzo stać na kupno szczeniaka za jakieś duże pieniądze, może myśleć też właśnie takimi kategoriami. Ja jestem otwarty na takie działania, bo u mnie oprócz tego, że właśnie wystawy, badania, najważniejszą rzeczą jest sprawdzić, co te psy mają w głowie. Nie tylko jak ta głowa wygląda, czy one są ładne, czy brzydkie, ale co one w tej głowie mają. A do tego służą różnego rodzaju konkursy pracy.
Czy młody człowiek może rozpocząć pracę w hodowli psów?
Hodowca, który ma kilka psów, on chętnie, bynajmniej ja tak do tego podchodzę, chętnie nawiąże współpracę z kimś młodym, zainteresowanym, który będzie chciał poświęcić czas, nauczyć się pracować z psem, szkolić go, jeździć na konkursy. Wtedy jak gdyby i on się kształci, dowiaduje się coraz więcej o danej rasie, o możliwościach i jak gdyby wchodzi w to środowisko, zaczyna jego nazwisko coś znaczyć, jeżeli odnosi jakieś sukcesy. W przyszłości zakładając hodowlę, już nie będzie takim kimś znikąd, tylko człowiekiem, który już ma na swoim koncie jakieś osiągnięcia, potrafi coś robić i wydaje mi się, że to jest dobra ścieżka.
Czy hodowcą psów może być każdy?
Tak, no na pewno trzeba mieć i jakieś warunki, bo hodowla wiąże się z tym, że będzie się miało szczenięta, także no, trzeba mieć miejsce, możliwość odchowania tych szczeniaków. Przynajmniej Sunie, czy można być hodowcą, mając tylko psy, które są reproduktorami i wówczas można zarabiać, jeśli to jest bardzo ładny pies, który pięknie prezentuje się na wystawach, zdobywa bardzo dobre oceny na wystawach, wówczas można po prostu zarabiać pieniążki, mając psa, który jest bardzo dobrym reproduktorem.
Czy można zbudować swoją całą karierę na hodowli psów?
Myślę, że tak. No, ja to bym polecał właśnie taką drogę, nie tylko wystawy i rozmnażanie, tylko oczywiście to zależy od rasy, bo są rasy psów typowo ozdobnych. Wówczas ciężko jest dużo więcej z nimi robić. Nie dla każdej, chociaż źle mówię, właściwie każda rasa, są różnego rodzaju zawody. Są zawody obedience, gdzie sprawdza się posłuszeństwo psów na coraz wyższych poziomach, coraz popularniejsze w Polsce i tam właściwie można startować z każdą rasą. Są zawody agility, gdzie psy pokonują różne przeszkody, dog frisbee, skoki do wody, w czym myślę Mario świetnie by się sprawdzał, bo tam jest oceniane, im dalej pies skoczy. Także takich, ja jestem zdania, że warto to łączyć, że to też w moim przekonaniu fajnie świadczy o hodowcy, że nie skupia się tylko na tym, że mam mieć szczeniaki i mam je dobrze sprzedać, ale też i z tymi swoimi psiakami pokazuje, że one, czyli to jego stado, to podstawowe, te, które później trafiają do rozrodu psy, po których są szczenięta, że te moje psy coś potrafią, że startują w jakimś konkursie. Warto jest, zaczynając, no, myśleć, wybierać, szukać naprawdę dobrej hodowli, szczeniąt z dobrej hodowli, po utytułowanych rodzicach. I tak jak ja teraz bym szukał szczeniąt, to też po psach, które mają bardzo dobre wyniki na różnego rodzaju konkursach pracy, bo psychikę przez jakiś czas uważano, że tego się nie dziedziczy, a teraz przekonanie jednak behawiorystów, fachowców jest takie, że te cechy właśnie osobowościowe, psychiczne zwierząt też są dziedziczone, także też pod tym kątem.
Czy mógłby pan poradzić młodym ludziom, jak można zacząć hodowlę psów?
Kupując szczeniaka naprawdę z najwyższej półki, wiadomo, że i te pieniążki, które trzeba zainwestować, też nie są małe. I ciężko jest spodziewać się od razu jak gdyby pierwszy miod, pierwsze szczenięta można mieć dopiero po przeprowadzeniu tych badań, a wcale nie jest 100%, nie ma się 100% pewności, że ten psiak będzie zdrowy, bo tak jak przy badaniach stawów, Statystyka mówi, że jeśli oboje rodzice mają wyniki idealne, to prawdopodobieństwo, że szczenie też będzie miało idealne wyniki, to jest rzędu 60-70%. Czyli wcale nie takie rewelacyjne. Także też można trafić na taką sytuację, że nasz psiak, którego kupiliśmy, odchowaliśmy go, później przy badaniach okazuje się, że ten wynik badań nie wychodzi nam aż tak pięknie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Także to tak powoli, powoli, ale no, trzeba zakładać, że wszystko będzie dobrze i wówczas no, nie będę musiał się martwić, czy znajdę dla nich domy, no ale to przyszłość pokaże, także jakieś ryzyko też się podejmuje, ale przede wszystkim to powinna być pasja. Ja bym też namawiał, zwłaszcza młode osoby, żeby właśnie to łączyć z takim przygotowaniem weterynaryjnym. Dużo łatwiej jest wtedy prowadzić hodowlę, jeżeli jest się lekarzem weterynarii, bo człowiek jak gdyby wszelkie koszty leczenia, które są to poważne koszty, czy prowadzenia stada, szczepień i tak dalej, mając uprawnienia, będąc lekarzem, jest to dużo łatwiej robić. I warto też pomyśleć o jakichś szkoleniach, czy wręcz o przygotowaniu się jako behawiorysta, czyli człowiek, który zajmuje się, zna się na psychice psów, będzie potrafił później w przyszłości szkolić psy, pomagać rozwiązywać problemy ludziom, bo wiem, że zapotrzebowanie na tego typu usługi jest duże. Jest duże, sporo jest szkółek dla psów, począwszy od przedszkola, od szczeniąt, bo chyba tak się utarło, że coraz częściej wolimy korzystać z kogoś, kto ma doświadczenie, niż sami tej wiedzy szukać z książek, że no wiem, że są naprawdę popularne tego rodzaju szkółki. Jeśli ma się do tego, trzeba mieć troszkę do tego też i talentu, i przekonania, no i trzeba się naprawdę zaangażować.
Jaką ścieżkę edukacyjną doradziłby pan młodym hodowcom?
Myślę, że praca z psami, czy w ogóle ze zwierzętami, tak na zasadzie, że może to jest dobry pomysł, to jeśli to nie wypływa jakoś tam z wewnętrznej potrzeby, jeśli to nie jest takie młodzieńcze marzenie, to może być później trudno, bo naprawdę trzeba to lubić. Trzeba kochać zwierzęta i zawsze mieć dla nich czas.
To było bardzo ważne zdanie. Bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.